Cyberpunka z Mieszko pierwszym, bo o nim będzie mowa, nabyłem razem z Mennicy Gdańskiej w jednym czasie. Ale postanowiłem, że nie popełnię tej profanacji i nie będę w jednym odcinku pokazywał Cyberpunka i Mieszka pierwszego. Dobra, ale wracamy do tematu odcinka. Mieszko pierwszy. Dzisiaj podejdziemy go w dwojaki sposób, bo z jednej strony pokażę wam bon z Mennicy Gdańskiej o wartości zero złotówek gdańskich, a z drugiej strony obiegowego Mieszko pierwszego widniejącego na banknocie dziesięciozłotowym. I teraz będzie ciekawe, który za dwadzieścia trzydzieści lat będzie przedstawiał większą wartość. Nie chcę wam psuć zabawy, ale naprawdę będzie ciekawie i poruszę parę informacji naprawdę szokujących, przynajmniej dla mnie. Pogadamy o złotówkach, oszczędzaniu, hobby i inflacji. I to będzie najlepsze. Zaczynamy od inflacji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Co się tam wtedy działo? I tak, na pierwszy ogień, jak już wspomniałem, idzie banknot dziesięciozłotowy. Lekko wysłużony, wprowadzony do obiegu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, a szerzej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Co prawda upgrade'owano go w dwa tysiące dwunastym i dwa tysiące szesnastym, żeby trudniej go było podrobić, no i wprowadzono jakiś tam znak wodny, wzbogacony cyfrowo, pole znaku wodnego nie jest zadrukowane, widoczne w promieniu U V jakiś napis dziesięć złotych, czy w prawym górnym rogu rozety romańskie w kolorze seledynowym i tak dalej, i tak dalej. Pełny opis daję wam tutaj w slajdzie, możecie sobie poczytać. Jednak, co najbardziej mnie ciekawi, spójrzcie, jak zacny Mieszko pierwszy został potraktowany. Z prawdziwego władcy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zobaczymy, co z niego zostało w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku przeciętne wynagrodzenie wynosiło około pięć sześć milionów złotych, co po denominacji pięciuset do sześciuset złotych. Sprawdźmy więc, co można było wówczas kupić za jednego Mieszka, czyli za banknot dziesięciozłotowy. I już wam mówię. Można było kupić chleb, masło, trzy jaja, litr mleka, pół kilogramu schabu bez kości, piwo, paczkę papierosów.
Tak, tak, to wszystko za banknot dziesięciozłotowy. No i uwaga, bonus, bo jeszcze <laughs> zostało nam parę złotych, wyszło nam dziewięć trzydzieści trzy. No to dorzućmy jeszcze sobie dwa pączki na deser po trzydzieści osiem groszy. To wszystko można było kupić za dziesięć złotych. No dobrze, jeszcze podrzucę ciekawostkę dla koneserów, że pół litra czterdziestoprocentowego napoju kosztowało wtedy szesnaście złotych. Link do artykułu w ogóle zamieszczę w opisie. Ale zobaczmy, ile obecnie można kupić za dziesięć złotych z powyższej listy. No i mamy chyba chleb z masłem. No to by było na tyle. Jeszcze wracając do cen z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, przełom piątego roku, to już Wam mogę powiedzieć, chleb kosztował sześćdziesiąt dwa grosze, masło złoty pięćdziesiąt trzy, jajka po dwadzieścia trzy grosze sztuka, litr mleka siedemdziesiąt groszy, pół schab sześć złotych, więc pół kilo schabu trzy złote, piwo złoty pięćdziesiąt, no i paczka papierosów złoty trzydzieści dwa. Wiem, że przeciętna pensja również wzrosła i prawidłowo powinienem to odnieść do średniego wynagrodzenia, to nasze porównanie. Ale po pierwsze, rozpatrujemy sam banknot dziesięciozłotowy, a po drugie, bądźmy szczerzy, wynagrodzenia nie rosną w takim tempie jak wydatki na żywność. Jako ciekawostkę dodam, że z końcem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w obiegu było około dwustu milionów banknotów dziesięciozłotowych. Dla jeszcze jaśniejszego zobrazowania, jak dziesięć złotych staje się bezwartościowym papierem, niech posłuży ostatni rok, gdzie za równowartość dziesięciu złotych w tym roku możemy kupić towar za osiem złotych trzydzieści groszy. Tak działa inflacja, moi mili. Przejdźmy teraz do Mieszka pierwszego, który nabyłem w Mennicy Gdańskiej. Bon ma takie same zabezpieczenia jak dziesięciozłotówka, ba, nawet lepsze, sami sprawdźcie. Egzemplarz został zabezpieczony szeregiem różnych technik. Papier pozbawiony wybielaczy optycznych, dwutonowy znak wodny, zabezpieczenia chemiczne, włókna zabezpieczające widoczne w świetle dziennym, włókna aktywne w świetle U V, tło giloszowe, freescan, dwa tła irysowe, mikrodruk, element graficzny widoczny w świetle U V, numeracja topograficzna, relief, hologram, podpis. Dobra, zmęczyłem się samym wymienianiem. Jest tego trochę. Do tego jego nakład wynosi tylko pięć tysięcy sztuk i ma gwarancję Polskiej Giełdy Papierów Wartościowych. Więc spójrzmy tutaj, pięć tysięcy sztuk, <laughs> tego Mieszka z Mennicy Gdańskiej, a dwieście milionów dziesięciozłotówek. No, takie tam.
Czy dobrze zrobiłem, nabywając ten kolorowy kawałek papieru? Nie wiem. Ale rozpatrując rys historyczny, za trzydzieści lat na pewno będzie więcej wart niż obiegowy Mieszko pierwszy z dziesięciozłotowego banknotu. Inna kwestia, że to jest początek serii, więc myślę, że w przyszłości mogę być miło rozczarowany i troszkę na tym banknocie zarobić. Pamiętajcie, że każdy podejmuje sam decyzję i akurat ja stos swoich metali ubarwiam od czasu do czasu takim kolorowym nabytkiem. Jak to mówią, dywersyfikacja jest mile widziana, lepiej mieć kilka walorów niż stawiać wszystko na jedną kartę. Pamiętajcie, że to są tylko moje decyzje, wy nie musicie robić tak jak ja. Dajcie znać, czy wy też zbieracie może jakieś stare banknoty, a może właśnie nowe, które co jakiś czas pojawiają się na całym świecie. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Siema, cześć.